3.0 litrowy silnik Toyoty 2JZ G był montowany w fabryce Tahara w Japonii od 1991 do 2007 roku. Konstrukcja silnika nie ma słabych punktów, ale przy dużych przebiegach zużywa olej. Powodem jest jak zwykle zużycie uszczelniaczy trzonków zaworów lub niewspółosiowość pierścieni. Aktualizacja z 1997 roku przyniosła silnikowi nie tylko bardziej niezawodny układ zapłonowy, ale także kapryśny regulator fazy VVTi, który często wytrzymuje nie więcej niż 100-150 tysięcy kilometrów. Jednostki napędowe linii JZ mają imponującą liczbę czujników elektronicznych, które okresowo ulegają awariom. Nie ma tu wielu drobnych problemów, jedyne, co może cię zdenerwować, to niska żywotność pompy, niezbyt niezawodna rolka napinająca pasek i układ zapłonowy, który bardzo boi się wody. Silnik ten lubi też napełniać świece zapłonowe, a zawory wymagają okresowej regulacji.